No hejka.
Siemanko, witam w mojej kuchni.
Hello! Nie.
Siemaneczko, ziomeczki, witamy na streamku u Reinu. Wszyscy robią EO.
Pozdrawiam mamę, tatę i rodziców. Jak ja mam na Instagramie? Dokładnie tak samo jak wszędzie inaczej, czyli Reinuśka. Albo Reinu Draw, nie pamiętam już teraz, któreś z tych dwóch. Co miał w głowie człowiek, który pierwszy zjadł małże? Nie wiem, co mają w głowie ludzie, którzy żrą owoce morza, przecież to są morskie robale. Jeśli lubicie jeść krewetki, mam dla was złą wiadomość, jecie robale. O smaku kurczaka. Ostatnio natrafiłam na sporo takich fajnych ciuchowych inspiracji. Trochę to dziwnie wygląda, jak chodzę po sklepach i po prostu robię zdjęcia ubrań zamiast je przymierzać czy coś, ale trudno. Nikt nie powiedział, że artyści są jakkolwiek normalni, nawet trochę. A, panowie i panie i osoby szanowne, subskrybujące, wy pamiętacie, że macie dudla za darmo jednego w miesiącu? W sensie miesiąc subskrypcji to jeden dudel. W ogóle ostatnio miałam przekminę, że po angielsku na to mówi się, na te takie siateczki, mówi się fishnet, a po polsku mówi się, że to są kabaretki. I zastanawia mnie jakby skąd Polacy wzięli kabaretki. Że co, baby te w tych karnawałowych takich strojach, ale nie karnawałowych, karnawałowych, tylko takich domach publicznych to nosiły, czy tam te tańczyły kankana, czy co? Bo nie wiem jakby... Ja często lubię znać jakby pochodzenie słów, ciekawi mnie, dlaczego słowa brzmią tak, a nie inaczej. Potrafię sobie tym na przykład całą noc zmęczyć, zamiast spać to będę męczyć w głowie, a dlaczego to się tak nazywa. I teraz męczyłam, czemu się kabaretki <laughs> nazywają kabaretki. Zrozumienie, że dysk dzieli się na partycję, a nie patrycję, trochę mi zajęło. A jeśli mogę wam jakąś głupotę z internetu pokazać albo opowiedzieć, chciałabym powiedzieć, że trafiłam w internecie na shipowanie Timmy'ego Turnera z Jimmy Neutronem i mam mieszane uczucia. Ej, wiecie, że palenie zioła powoduje dziury w pamięci? Ej, a wiecie, że palenie zioła powoduje dziury w pamięci? <laughs> Podajcie mi chociaż jeden przykład kogoś, kogo dorosły boi się bardziej niż cholera jasna dentysty.
Albo boi się samego zabiegu, albo boi się kosztów tego zabiegu. Także myślę, że Voldemorta byliby w stanie pokonać znacznie szybciej, gdyby po prostu rodzice postanowili jakby Hermiona poprosiła rodziców, żeby wzięli go na ten, do gabinetu. Ej, wiecie, że palenie dziury powoduje zioło w pamięci? Ej, a wiecie, że dziurawienie palenia powoduje pamiętanie zioła? W ogóle podobno ta bransoletka, którą ma na nodze Baizhu, to ona jest gdzieś tam w kulturze chińskiej, coś tam nawiązuje, że to jest to trochę jak pierścionek zaręczynowy u nas. I w takim wypadku bardzo mnie zastanawia, kto jest tą wybraną osobą dla Baizhu. I teoretycznie, że to bardziej kobiety mają, w sensie to jest rzecz, którą kobiety dostają, a nie faceci, więc I don't know, coś tu się szykuje? Może? Tak się zaręczają stópkarze. Nie no, przecież zioło nie wpływa źle na pamięć. Ponieważ w designie Rosarii popełniono podstawowy błąd, czyli spód jej czapki jest w kolorze tego włosów, przez co się wydaje, że ma takie długie włosy, a nie ma, to popełnimy dokładnie ten sam błąd tutaj. Wiecie, imo trochę wywalone. Przyjdzie napakowany pan, założy ci kajdanki i cię zabierze. Gdzie wady? Ten art się robi coraz bardziej dla stópkarzy. Ej, a wiecie, że palenie zioła wcale nie wpływa gorzej na pamięć? Czego wy się po mnie spodziewaliście? Rozumu i godności człowieka? Właśnie cieniuję gigantyczną stopę. Moja godność zniknęła w momencie robienia szkicu tego laczka.
Live bez problemów technicznych to nie jest live, dlatego jak nie Hiteł, to ktoś inny musiał mieć trudności na jej live'ie.
Dokładnie, to jest złota zasada.
Kurde, stream bez problemów to nie jest stream.
To nie stream.
Trzeba mieć problemy, żeby mieć stream.
No dokładnie.
Trzeba mieć poważne problemy, żeby zostać streamerem. Uwierzcie mi. Ej, a wiedzieliście, że pamiętanie zioła powoduje palenie pamięci?
A ja lubię jam.
To dobrze.
Gdyby Powder był Muppetem, byłby ciasteczkowym potworem. Ale ładny Powder, znaczy wiadomo, Powder zawsze jest ładny.
Trzeba zrobić.
Dostałeś komplement.
Dziękuję pięknie.
Barczyński cię podrywa.
Ja zaraz poderwę mu łamę.
Króliki może mają trochę problemy z matematyką, ale z mnożeniem sobie radzą. Powder się rozmnaża przez podział.
Jak króliki. Króliki się mnożą albo dzielą.
Od rozgoryczonego heteroseksualnego.
Breda mi napisał, że czas się rozmnożyć.
Okej, z kim?
Nie mogę.
Czemu jak mówiliście o rozmnażaniu był dźwięk achievementa?
Bo odblokowaliśmy ci coś. Wiecie, że jak byłam mała i słyszałam tą piosenkę, to śpiewałam, bo do tanga trzeba dwojga sprytnych ciał i giętkich serc?
<laughs>
Nie rozumiem, skąd mi się w mojej pustej bani wzięło giętkich serc, natomiast tak śpiewałam.
Serce może być giętkie, jeśli nazywasz się Laffy. Kurwa.
Jeśli nazywasz się kto?
Laffy. Luffy, Laffy, nie wiem, jak się w sumie wymawia.
Kto to? Luffy.
Z One Piece'a nie znasz?
A, dobra!
Z One Piece'a.
Teraz wiem, o co chodzi.
A, główka pracuje.
Znam, ale nie pamiętam.
Ja za kaszojada zamiast Hosanna śpiewałam Osarna.
Zamiast co?
Hosanna.
No.
To Osarna.
O, sarna.
Ja śpiewałam Maryja Panda, Maryja Panda. <laughs>
Jak byłam młodsza i widziałam gdzieś na YouTubie wyrywkę z This is Sparta, to myślałam, że tam jest weź, weź, spadaj. A, wiem, co mówiłam. Jak byłam mała, to nie śpiewałam Maryja Panna, Maryja Panka, Panda. Panna dzieciątko piastuje, tylko dzieciątko pracuje. Miau, miau. O nie, nie zawieszę mi się w Photoshopie. Weź się deko. Jezu, jak ja dawno nie streamowałam tyle godzin. Wychodzi prawie 6 godzin. Pojebało mnie.
Jeszcze jak.
Pracowałam kiedyś na produkcji z takim starszym panem, on już był po emeryturze, ale miał już tam powoli kończyć robotę. I ja mu mówię, siadź za chwilę, ja...
Już był po emeryturze, już nawet emeryturę skończył i musiał wrócić do pracy. Najpierw chodzisz do pracy, potem przechodzisz na emeryturę, potem jesteś po emeryturze i znowu idziesz do pracy?
Mów jeszcze raz.
On tak długo żył, że skończył emeryturę?
Tak.
Reinu jest w Bracia Pierdolec Mode z Piotrem Adamczykiem.
Użył bardziej obraźliwego określenia?
Kto jest Piotrem Adamczykiem w takim wypadku? Hitek to Piotr Adamczyk, okej.
O nie! Dobrze, że nie Karolak.
Musisz zagrać papaja. Bo jeśli to ma być coś w stylu tatuażu, to powinien być w miarę wyraźny, ale tylko bardzo delikatnie krawędzie rozmyte. Więc ja bym to narysowała wyraźnie, a potem tylko wzięła delikatny blur.
Ale ja wiem. Ale ty nie rysujesz, więc cicho.
I tak ratuj.
Na ten.
Co się stało?
Mój model utknął. Powder jest tak, o nie!
Help me, Step Hitek, I'm stuck!
Step Goblin.
A jak teraz sobie pomyślicie, że nazwiska brały się od tego, że trzeba było w pewnym momencie nazwać ludzi, więc dawali im nazwiska od rzeczy, które się kojarzyły z daną osobą. Na przykład, nie wiem, ktoś był kowalem, więc nazywał się Kowal, bo wykuwał rzeczy, nie? I teraz wyobraźcie sobie, że ktoś ma jakieś nazwisko w stylu chuj, to co, po prostu go nie lubili we wsi?
Teraz pytanie.
Boże, ja wyciszony jestem.
I gadasz.
Ja gadam i gadam, tak. Najpierw mówiłem, że dziękuję, że projekt modelu jest, w sensie, że design Powderka jest przeze mnie zrobiony w całości, a potem zacząłem tłumaczyć, że ja całe życie w edukacji zawsze na końcu dziennika byłem i nie zawsze to polecałem, a tak myślę, no kurde, nikt mi nic nie odpowiada, nie? I takie, o chuj chodzi. Ja tu już chciałem dramę robić VTube'ową.
Ej, ja sobie teraz wyobrażam, tak Powder jest wyciszony i tak gada, gada i nagle twierdzi, że o, ignorujemy go, dobra, rozłącza się obrażony.
Tak, i ma takie, jak mogliście.